Witam kochani po raz kolejny na moim kanale. Teraz zajmiemy się budową cukrów w postaci wzorów Hawortha. Pewnie nie wiecie jeszcze do końca, o co w tym chodzi, na czym to polega. Ja Was ze wszystkim zaznajomię. Oczywiście, jeśli w ogóle <laughs> kiedykolwiek to ktoś obejrzy, no ale mniejsza. Narysujemy sobie na przykład glukozę. Glukoza, jak dobrze wiemy, jest aldozą i właśnie długopis, ten długopis mówię, mazak mi przestaje pisać, ale może się jakoś rozkręci. Poczekajcie chwilę, bo mnie zaraz wkurzy. Dobra. Powinien się ogarnąć. Tak jest. W ogóle to chyba jakoś... Nie, czekajcie. Inaczej to zapiszę. Będzie lepiej widoczne. O tak, ale w każdym razie to nadal jest grupa aldehydowa. Glukoza przedstawia się w ten sposób. H, O, H, mater już długopis, czy tam mazak mi słabnie. A co dopiero wy. Dobra, damy radę. O, H, O, H, H, O, H. Mamy takie coś, prawda? Wszyscy się z tym zgodzą. Teraz dzieją się takie jest. Halinka z ostatniego węgla asymetrycznego przenosi się do tego ziomka, bo mówi, on jest fajniejszy, tu tak jakoś milej będzie. I teraz scenariusz tego wszystkiego może się odbyć w dwóch wersjach. Nie wiem, czy obie mi się uda tutaj namalować, ale zaraz powiem. Dobra, to więc tak. Rzecz może się odbywać w taki sposób. To jest praktycznie to samo, bo zaraz Wam powiem, czym one się różnią. Raz, dwa, trzy, cztery, tak jest. I tutaj tak samo. Sorry, że tak trochę koślawo, ale to nic. Chodzi o to, że ten węgiel może być w dwóch wersjach namalowany, że tak powiem. Albo OH będzie tutaj, albo na odwrót. Tutaj będzie OH, a tutaj wodór. I tym to się różni. I ogólnie Wam powiem, że z tego wynika, czy to jest beta czy alfa. Jak po prawej stronie mamy OH, to to jest alfa. Jak OH mamy po lewej stronie tutaj, to to jest beta. Tak samo jak wcześniej była ta prawica, lewica. No. I teraz tak, dopisujemy wszystko inne bez zmian, prawie. Poczekajcie chwilę. OH, H, OH. No i tutaj wiadomo, że ten wodór przeszedł sobie o tutaj, jak widzicie. Tlen ma wolną łapkę, że tak powiem, i węgiel też.
I to jest równoważne, czyli to samo oznacza, co taki oto pierścień, który zaraz namaluję. Tu będzie tlen, a tu będą wszędzie węgle. I teraz to odbywa się tak. Tu jest pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty węgiel. Tu jest pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty. I teraz przepisujemy to, co jest tutaj, pamiętając, że rzeczy, które są po prawej stronie, idą na dół. Tak jak jest, nie wiem, prawica, że ci prawilni ludzie to ustępują tym głupszym i dlatego oni mogą iść na dół. Nic im nie grozi. Czyli tu będzie OH, a tu będzie H. Tu będzie znowu OH, tu będzie H. Tutaj będzie O, tu będzie samo H dla odmiany, tutaj OH, tutaj OH też u dołu, H u góry. I teraz uwaga, w ogóle nie dopisałam tego mater. We wszystkich izomerach, w sensie w odmianach D, oto króluje, jest u góry. To zawsze jest u góry, tutaj nie ma się nad czym zastanawiać. Jeśli piszecie izomer D, to siepiecie to u góry, a u dołu będzie H, wzięte stąd. No a tu jest tlen, o ten sam. Bardzo ładnie rozrysowane. Mam nadzieję, że widzicie to, co miałam Wam do powiedzenia. I teraz czym to się będzie różniło w takim razie? Tylko i wyłącznie tym położeniem. Zobaczcie, tutaj jest tak. I przez to jest alfa. A teraz zobaczcie, robimy dokładnie to samo, więc przepisujemy górę. Tutaj wiemy, że to będzie tlen połączone z tym. O, tutaj tak i CH2OH. To jest znowu równoważne z takim pierścionkiem, którym będzie znowu C, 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 C. Możemy się sobie podpisać, żebyśmy się nie zgubili. 1, 2, 3, 4, 5. Tak. Śmieszne w sumie są te cukry. Teraz mamy H będzie u dołu, a OH u góry, bo prawilni ludzie po prawej stronie ustępują głupszym, więc idą do dołu. OH, H, H, OH, A ja zgubiam się. I dlatego dobrze mieć podpisane te węgle, bo wiemy o co chodzi, w którym momencie się zgubiliśmy. I zawsze pamiętamy, że CH 2, no wiecie, oto to idzie do góry, a tutaj u dołu. Zobaczcie. Czym to się różni? Że to ma OH u góry, sorry, że tego nie widać, a to ma OH u dołu. To jest alfa, to jest beta. Tyle. I to są diastereoizomery, bo się różnią tylko jednym miejscem w centrach chiralności. I to jest alfa D glukoza, a inaczej glukopiranoza, bo ma kształt piranu, piranozowy, <laughs> że tak powiem. A to jest beta D glukoza albo beta D glukopiranoza. Tyle.